Zostały już tylko nędzne koźlarze, takie jak ten. Witam serdecznie i zapraszam na niezwykłą podróż przez znane i nieznane lub nieodróżniane gatunki koźlarzy. Zacznijmy od tego, którego każdy zna. Ale czy na pewno? Koźlarz babka. Gatunek niby znany w zasadzie wszystkim grzybiarzom i najczęściej spotykany, ale i chyba też najczęściej mylony. Zaraz udowodnię dlaczego. Barwa kapelusza od jasnobrązowego do ciemnobrązowego. I uwaga, co odróżnia go od wielu innych koźlarzy, koźlarz babka ma gładką, raczej jednolitą, mało jaskrawą, a często szarawo-matową powierzchnię kapelusza, co może być mniej oczywiste po deszczu. Rurki na spodzie kapelusza w kolorze białym, a u starszych koźlarzy szarawym. Grzyb bardzo lekki i przez to niestety w trakcie deszczu chłonny jak gąbka. Stąd zaleca się zbieranie tylko młodych osobników. Trzon niby typowy i charakterystyczny dla koźlarzy, czyli u dojrzałych osobników cienki i bez siateczki, pokryty brązowymi łuseczkami, takimi brudnymi kosmkami, czyli wzorkiem baranka jaśniejącym ku górze. Ale w przypadku koźlarza babki powiem wręcz przeciwnie, że w stosunku do wielu innych koźlarzy te łuseczki są często niekontrastowe, czyli trzon babki może być i ogólnie brązowawy, i wręcz białawy. A jest to niby mała, ale wyróżniająca cecha i od razu wam powiem, że googlowanie koźlarza babki nie ma sensu, bo większość pierwszych wyników, czyli nawet stron o wysokiej reputacji, błędnie podpisze tego grzyba. A już na pewno nie szukajcie obrazków, bo wynik będzie taki. Ja nie krytykuję innych, bo edytują te źródła szeregowi grzybiarze, ale postarajmy się razem dojść do prawdy. Czy na przykład ten, ten i ten grzyb to te same gatunki? No raczej nie. Popatrzcie na kapelusz, ale też i na trzony. Owszem, w specyficznym środowisku może się znaleźć babka o wyraźnie ciemnych kosmkach, ale barwa ta nigdy nie będzie tak czarna czy kontrastowa jak po prawej stronie. Nasz typowy popularny koźlarz babka nie zmienia barwy po przekrojeniu czy uszkodzeniu i rośnie w mikoryzie, czyli symbiozie z korzeniami brzozy. Ale uwaga, pod brzozami rośnie kilka innych gatunków koźlarzy, takich jak koźlarz czarnobrązowy czy pomarańczowo-żółty, o których za chwilę. Generalnie u koźlarzy najlepiej patrzeć na trzy rzeczy, czyli drzewa, pod którymi rosną, morfologię, czyli wygląd, jak i to, czy jego miąższ sinieje po uszkodzeniu. Natomiast ważniejsze od pomylenia babki z innymi koźlarzami jest pomylenie z tym jegomościem, czyli goryczakiem żółciowym. Ale jego kluczowe różnice to wpadający w róż spód kapelusza i przede wszystkim wyraźny pajęczynowaty wzór siateczki na trzonie. Ostatecznie też możemy go poznać po smaku, choć nie jest trujący, to będzie bardzo goryczkowaty.
Koźlarz czarnobrązowy. Przepiękny, dumny koźlarz, któremu, uwaga, też zawsze będą towarzyszyły brzozy. Stąd zapewne tak często mylony jest z babką. Gdyby nie ciemne łuski na trzonie, to spokojnie mógłby być też mylony z borowikami. Trzon za młodu wyjątkowo gruby, a kapelusz również i później wyjątkowo ciemny o barwie mocno ciemnobrązowej. Ale odcień ten w odróżnieniu od nawet ciemnych okazów koźlarza babki jest mniej matowy i mniej jednolity, z często bardzo szlachetnie wyglądającymi przebarwieniami, a czasem nawet bruzdkami. Kosmki na trzonie również ciemniejsze. Niestety w porównaniu nie pomaga fakt, że koźlarz czarnobrązowy, podobnie jak babka, nie zmienia barwy po przekrojeniu. No ale ten kapelusz chyba nie da się pomylić, choć mogą wyjątkowo zdarzyć się formy jaśniejsze, jak ta na zdjęciu, które zrobiłem wczoraj w gwarantowanej, odizolowanej miejscówce wśród tylko czarnobrązowych koźlarzy. Koźlarz w Polsce niby dużo rzadszy od babki, ale ja w to nie do końca wierzę, biorąc pod uwagę łatwość i skalę pomyłek, które robimy. Zatem porównajmy jeden przy drugim na jednej planszy. A w międzyczasie proszę polub ten film i subskrybuj, jeśli widzisz w nim wartość dla siebie. A teraz dodajemy kolejnego koźlarza spod brzózek. Koźlarz różnobarwny. Jak sama nazwa sugeruje, ten koźlarz nam za bardzo nie pomoże w jednoznacznej identyfikacji, bo nie dość, że koźlarza tego spotkamy również pod brzozami, to może on być dość podobny do poprzedników. Czym się zatem różni koźlarz różnobarwny? Lubi wilgotne miejsca i torfowiska, co pewnie ma wpływ na jego pigmenty. Kapelusz może być jednolicie ciemny do jasnego lub z silnie zróżnicowanymi przebarwieniami, ale najczęściej będzie szedł w zimne odcienie, ołowiane lub siwo-oliwkowe. Trzon bardzo podobny do kosmków koźlarza babki. Gdy znajdziemy takiego grzyba pod brzozą, to decydujące mogą być nieliczne, ale ważne niuanse, takie jak lekko zieleniejący kolor miąższu u podstawy trzonu, co niejako idzie w parze z jego lekko szaro-zielonkawym kapeluszem, ale tylko gdy mamy porównanie obok. Miąższ dopiero po dłuższym czasie lekko różowiejący. A pod brzozą oczywiście znajdziemy też takie cudo jak koźlarz pomarańczowo-żółty. Jeden z najbardziej uroczych grzybów w ogóle, czasem zwany pociechą lub krawcem i często mylony lub uogólniany jako koźlarz czerwony, ale koźlarz czerwony to oddzielny gatunek, który rośnie pod osikami. Koźlarz pomarańczowo-żółty ma pomarańczowy kapelusz, który nieco płowieje do żółtawej barwy u starszych osobników. Trzon koźlarza pomarańczowo-żółtego ma bardzo wyraźne, wręcz czarne łuski, tworząc obraz bardzo jaskrawego i kontrastowego grzyba, zwłaszcza za młodu. Po przekrojeniu silnie sinieje, podobnie zresztą jak koźlarz czerwony, ale u koźlarza czerwonego trzon jest bardziej biały, a brązowe łuski pokazują się raczej dopiero u starszych grzybów. Poza tym ostatecznie koźlarza pomarańczowo-żółtego znajdziemy tylko pod brzozami. A teraz parę słów o jego już wspomnianym i równie popularnym kuzynie.
Koźlarz czerwony. Nieco rzadszy od poprzednika, również zwany krawcem czy osakiem. Kapelusz o ceglasto-czerwonym zabarwieniu, ale jak wspomniałem, bardziej charakterystyczny będzie tutaj jaśniejszy, w zasadzie jednolicie biały trzon. Jego białe, chropowate łuseczki dopiero u starszych osobników mogą zbrudnieć do barwy brązowej. Znajdziemy go tylko pod topolami lub osikami, z którymi tworzy mikoryzę. Stąd też czasem zwany koźlarzem osikowym. U podstawy trzonu może robić się zielonkawy, a ogólnie dość szybko sinieje po przekrojeniu na brudno-fioletowo. Koźlarz grabowy. Ostatnio zwany koźlarkiem ze względu na zmiany w klasyfikacji i wrzucony do nowego rzędu o nazwie koźlarek. Koźlarza grabowego znajdziemy oczywiście pod rosnącymi w lesie grabami, ale ma też bardzo szczególne cechy takie jak charakterystyczny, najczęściej pomarszczony kapelusz. Barwa kapelusza najczęściej złoto-brązowa lub oliwkowo-brązowa. Rurki na spodzie wykrojone przy trzonie i wyjątkowo długie, co widać po przekrojeniu w stosunku do reszty kapelusza. Kolor spodu od białawego u młodych do oliwkowo-szarego u starszych. Trzon kolorystycznie typowo koźlarzowy, z brudnymi łuseczkami, ale bardziej konkretny i w stosunku do kapelusza bardziej okazały objętościowo, robiąc wrażenie bardziej wysmukłego i szlachetnego grzyba. Po przekrojeniu różowieje, sinieje i w końcu czarnieje. Koźlarz topolowy. Na pierwszy rzut oka bardzo podobny do koźlarza babki, ale decydujące tu będą dwa wyróżniki. Po pierwsze, koźlarz topolowy będzie rósł pod topolami, a nie pod brzozami jak babka, a w lesie mieszanym ostatecznie rozstrzygnie fakt, że w odróżnieniu od koźlarza babki, który nie zmienia barwy, koźlarz topolowy po przecięciu robi się czerwonawy, najpierw od góry, a potem w kierunku dolnej części trzonu, u podstawy natomiast siniejący. Przy bliższym spojrzeniu dostrzeżemy też bruzdki lub sfilcowaną skórkę na kapeluszu. Koźlarz białawy. Koźlarz białawy, czyli można powiedzieć albinos wśród koźlarzy, ale jest to jego normalna forma. I tu wracamy z powrotem pod brzozy, bo tam, zwłaszcza na terenach podmokłych i torfowiskach, go znajdziemy. A jest to, jak się domyślacie, bardzo rzadki okaz. Grzyb kształtem podobny do koźlarza babki, ale niemal jednolicie białawy, z wiekiem tylko czasem z nieco bardziej szarawym wierzchem kapelusza, ale generalnie kapelusz, rurki, czyli hymenofor, jak i trzon, białe. Rurki po uciśnięciu brązowieją, a miąższ całego grzyba po przekrojeniu różowieje. Jak u innych reagujących na uszkodzenia koźlarzy, przy samym korzeniu mogą pojawić się zielono-niebieskawe przebarwienia. Koźlarz dębowy.
Jak widać, to bliski kuzyn koźlarza czerwonego, lecz nieco bardziej rdzawo-ceglasty na kapeluszu. Niestety z powodów praktycznych, czyli małych różnic, odchodzi się od wydzielania tego gatunku, ale spróbujmy. Koźlarz dębowy będzie rósł oczywiście tylko pod dębami i uwaga, będzie miał rdzawawe łuski, czyli te kosmki na trzonie, podczas gdy klasyczny koźlarz czerwony będzie na trzonie biały. I zakończmy ten film gatunkami, które rzeczywiście są niemal nieodróżnialne. Koźlarz sosnowy i świerkowy. Koźlarz sosnowy będzie oczywiście rósł pod sosnami, najczęściej w górach i w zasadzie poza tym wygląda identycznie do poprzednika, ale jednak na ogół różni się bardzo subtelnym szczegółem, czyli trzonem przybrudzonym nie na rdzawo czy czerwonawo, tak jak dębowy, ale na szaro-ciemno. Kolejny ciekawy niuans to to, że za młodu kapelusze tych grzybków ściśle się sklejają z trzonem, co powoduje, że u większości osobników rozciągnięte resztki skórki kapelusza mogą lekko zwisać na obwodzie lub zawijać się pod spód kapelusza. Gorzej z koźlarzem świerkowym, bo tu już rzeczywiście musimy zwrócić uwagę, w jakim lesie się znajdujemy, by go jednoznacznie zidentyfikować i odróżnić od sosnowego. A oto, mam nadzieję, przydatne porównanie wszystkich barwnych koźlarzy na jednej planszy. A ja już życzę Wam miłej zabawy z precyzyjnym identyfikowaniem grzybów. Zapraszam do polubiania, udostępniania i subskrybowania. Do usłyszenia!